Czy zastanawiałeś się kiedyś, czym pojechać na wyprawę rowerową? Marzy ci się rower wyprawowy, ale wszystkie są za drogie? Nie wiesz, co powinno być w rowerze wyprawowym? Jaki bagażnik, jakie przerzutki, jakie hamulce, jaka kierownica, w końcu jaka rama? Jeśli zadałeś sobie chociaż jedno z tych pytań, to zapraszam do oglądania. To, co widzicie za moimi plecami, to mój drugi, a w zasadzie trzeci rower, którym... Nie, dobra, drugi. To drugi rower, który składałem z myślą o wyprawach rowerowych. Uznałem, że wszystkie dostępne w sprzedaży rowery są po prostu zwyczajnie za drogie, nie spełniają moich oczekiwań. I nie, to nie jest drogi rower, który możecie kupić w jednym ze sklepów rowerowych. Jest to efekt mojej wyobraźni i kilku godzin roboty, plus zebranych przez dłuższy czas części. A teraz kilka słów o rowerze, czyli o tym, co tutaj widać i dlaczego tak. Rama kosztowała mnie, już dokładnie nie pamiętam, ale chyba 300 zł na OLX-ie. I sprzedawca zapewnił mnie, że jest to trek chromowo-molibdenowy, czyli stal. Rzeczywiście jest to rama stalowa, jest to rama chromoli. Czy jest to trek? Tego do końca nie jestem pewien, ponieważ jeden szczegół mi tu nie pasuje, natomiast wszystko inne wskazuje na to, że jest to jakiś trek z serii wyprawowców. Dlaczego taka rama? Zależało mi na kształcie ramy ATB, czyli klasyczny trójkąt bez żadnych tutaj udziwnień. Właśnie dlatego, żeby można było wsadzić tutaj dużą sakwę pod górną rurę, w której można wozić te najcięższe przedmioty, czyli klucze, zapasowe dętki, jakieś inne pierdolety. Jeśli chodzi o stal, to bardzo dobrze znosi naprężenia. Nie jest sztywna tak jak aluminium, tylko cały czas pracuje, więc nawet pomimo tego, że widelec nie ma amortyzatora, to i tak jedzie się tym rowerem całkiem wygodnie. Jest on specjalnie wyprofilowany, żeby tłumić te drgania. O siodełku za dużo nie będę się wypowiadał, ponieważ jest to zwykłe, niedrogie siodełko z Decathlona i powiem szczerze, Że spełnia ono swoje zadanie, tylko trzeba je odpowiednio ustawić. Jeśli chodzi o kierownicę, to nie jest to klasyczny baranek, bo jest to tak zwana flara, czyli u dołu jest rozszerzona. Też niedroga kierownica marki Zoom na sztywnym mostku. To też nie jest jakiś drogi mostek, jest to zwykły budżetowy mostek. Dlaczego akurat taka kierownica? I na takiej kierownicy można sobie zmieniać te chwyty. Mamy tu dużo możliwości, możemy sobie jechać tak, możemy sobie jechać tak, możemy sobie jechać jak na prostej kierownicy, możemy sobie to chwycić niżej, zgiąć się trochę, co przy zjazdach z dużym obciążeniem i z dużymi prędkościami ma duże znaczenie, bo obniżamy środek ciężkości. Jak się tak skulimy i jedziemy jak ci tam z peletonu. Koła. Jeśli chodzi o koła, to są to jedne z tańszych kół na rynku. Star Circle. Na 36 szprychach. Dość ciężkie, dość toporne. Uznałem, że będą wystarczające. A dlaczego 36 szprych? No bo skoro mam tam wozić kupę różnych dziwnych rzeczy, to jak rozłożymy to na 36 szprychach, a nie na 32, no to jest mniejsze ryzyko, że będą nam te szprychy pękać. Z tyłu jest normalnie piasta Shimano z serii TX. Z przodu mam piastę z prądnicą. Jest to Nexus. Podłączone do tego oświetlenie, wyprowadzone przewody, które potem idą w ramie, raczej w widelcu i wychodzą dopiero przy lampce. Oponki. W tej chwili jeździ tutaj Michelin Protec Cross i szerokość mają 40C, więc są dość, dość szerokie, mają taki ciekawy bieżnik. Jak jedziemy po asfalcie, to jedziemy środkiem tego bieżnika, a jak wjedziemy gdzieś w coś grząskiego, to łapie też tymi bokami i jakoś dają sobie radę. Z racji tego, że wiedziałem, że w takim wyprawowym rowerze, w którym jedziemy załadowani dość konkretnie, to na podjazdach może być ciężko, zdecydowałem się na napęd 3x8. Z przodu mamy przerzutkę trzyrzędową Clarissa. Z tyłu mamy ośmiorzędowego Clarissa.
Przednie blaty to jest Altus. No i do tego mamy manetki Clarissa. Uznałem, że nie będę jeździł po nie wiadomo jakich wertepach, żeby zakładać tutaj Deorę. Aczkolwiek rozważam to, bo też jest taka możliwość, żeby założyć tutaj Deorę. Można założyć dziewiątkę bodajże i ustawić ją, żeby zmieniała tylko 8 przełożeń. Więc takie połączenie z manetkami Clarissa też jest dopuszczalne i da się to wyregulować. Chodzi to w miarę dobrze, nie ma z tym jakichś większych problemów. Hamulce. Jeśli chodzi o hamulce, to na pewno zauważyliście, że są tutaj mocowania do hamulców typu V-brake, czego ja nie wykorzystałem z jednej prostej przyczyny, że na poprzedniej ramie jeździły właśnie już te hamulce tektro R559 i postanowiłem je przenieść też na tą ramę. Dlaczego takie hamulce? No bo nie ma tutaj mocowania na tarczówki. W poprzedniej ramie z 86 roku czy 7, nie pamiętam. Też nie było, więc musiałem trochę improwizować. Fabryczne hamulce, które były wtedy w Romecie, no nie spełniały moich oczekiwań. Nie dałyby rady chyba hamować takiej masy. No a te hamulce tektro są naprawdę w miarę wydajne. Przeznaczone do rowerów szosowych bardziej. No dlatego są w stanie wyhamować ten rower, tak? Z dużych prędkości wyhamować szosówkę też jest dość ciężko. Wobec czego te hamulce mają taką konstrukcję, że jest tu podwójna dźwignia i dość mocno ściskają nam tą obręcz. Hamując obydwoma hamulcami w dolnym chwycie naprawdę jesteśmy bardzo skutecznie w stanie zatrzymać ten rower. No i przede wszystkim jest to dość łatwe w serwisowaniu. Na trasie wystarczy, że sobie to tylko otworzymy, bo bardzo łatwo się je otwiera. Wystarczy tutaj nacisnąć i już mamy hamulec otwarty. Możemy sobie wyciągnąć koło. Nie ma z tym jakichś większych problemów. Tak się je z powrotem zabezpiecza. Klik. Jeśli chodzi o wymianę samych okładzin, to też nie ma tu większego problemu. Odkręcamy tą śrubę, wysuwamy okładzinę, wsuwamy następną, przykręcamy śrubę i mamy, że tak powiem, ogarnięte hamulce. Regulacja tutaj też jest, więc w miarę zużywania się tych hamulców możemy je sobie fajnie regulować i ustawiać w zależności od tego, jak bardzo się już zużyły. No i najważniejsza rzecz w rowerze wyprawowym: bagażnik. Ten bagażnik jeździł już na poprzedniej ramie i jest to topeak Super Tourist DX Ładowność tego bagażnika jest do 26 kg. Ma on dość ciekawe mocowanie, bo przystosowany jest do hamulców tarczowych. Jest on odsunięty od ramy dość mocno, jak się przyjrzycie. To oczywiście nie jest mój wymysł, jest to dodawane w zestawie do tego bagażnika. Te mocowanie tutaj. I tak to wygląda. Możemy sobie tym dowolnie wyregulować ten bagażnik. Możemy to sobie dogiąć, jeśli mamy wyżej, niżej te mocowania do bagażnika. No i przedni bagażnik. Przedni bagażnik, w zasadzie ramę, drugą ramę, którą kupowałem, już z myślą pod ten przedni bagażnik. No to szukałem ramy, gdzie w widelcu będzie przynajmniej jedno mocowanie do bagażnika przedniego. No i wiadomo, że tutaj musimy mieć też ucho, żeby ten bagażnik zamontować. W przypadku takiego bagażnika jak ten, to jest atranvelo. Oczywiście są to bagażniki aluminiowe, zarówno ten atranvelo, jak i topeak, więc no warto jest sobie pozabezpieczać te takie newralgiczne miejsca, bo już widać, że na przykład tutaj zaczyna się przecierać te aluminium. Co do samej owijki na kierownicę, to zdecydowałem się na piankę EVA. Wcześniej miałem owijkę skórzaną. No i powiem szczerze, że jeżdżąc na skórzanej owijce gdzieś tam po jakichś większych wertepach, jak mnie trochę wytrzęsło, szczególnie jazda po tarce z dużą prędkością, czy po żwirze, no nie była komfortowa, jakaś tam ręce potem odczuwały to, bo jednak ta skóra była taka cienka, no powiem szczerze cienka, pomimo tego, że była tam jakaś podkładka żelowa, no to nie amortyzowało to tak dobrze jak pianka EVA, ponieważ tutaj też pod spodem jest trochę żelu i naprawdę jest to miękkie, nie chłonie to jakoś mocno wody i fajnie się na tym jeździ i naprawdę polecam. Jeśli chodzi o owijki na taką kierownicę na baranka czy na flarę, no to polecałbym właśnie taką owijkę z pianki EVA, bo naprawdę robi to robotę. Jeśli chodzi o różnego dodatki, takie jak lampka przednia, no to jest to Cross. Tak jak widać, 90 Dynalite. Naprawdę mocna lampka, 350 lumenów. Zasilana jest właśnie z tej prądnicy. Dlaczego wybrałem taką lampkę?
No bo uważam, że jest to o wiele wygodniejsze, bo powiedzcie, ile razy zdarzyło się Wam, że wyszliście na rower, chcieliście pojeździć po ciemku gdzieś tam i co? I okazuje się, że Wasza lampka poświeciła 2-3 minuty, bo jest rozładowana. Tutaj tego problemu nie ma, natomiast ta lampka kosztowała mnie stówę. I naprawdę daje radę. Dlaczego jeszcze prądnica? Ano dlatego, że postanowiłem, że zmontuję sobie ładowarkę, którą będę sobie ładował od powerbanki. I gdzieś tam po drodze, jak jeździłem na Węgry, to doładowywałem się faktycznie z tej prądnicy. Naprawdę ja uważam, że prądnica w rowerze wyprawowym jest fajna, bo nie martwimy się o ładowanie tych lampek. Jeśli chodzi o ten uchwyt, to jest to uchwyt na normalną butelkę 1,5-litrową wody marki Topeak. Też nie jest jakoś przesadnie drogi. Tutaj możemy sobie tym regulować. Możemy wsadzać tam mniejsze butelki, natomiast więcej niż 1,5 litra tam nie upchniemy. No i po ostatniej wyprawie na Węgry wleciało mi lusterko, bo uznałem, że lusterko to jest naprawdę potrzebny gadżet. Jest to jakiś tam Zefal, Cyklop. Nieduże, można je sobie ustawiać, chować. Jak nie jest potrzebne, składamy i możemy sobie jechać ze złożonym. Ile to waży? No właśnie, waży to nie mało. No bo nie skupiałem się tutaj na ultralekkich częściach. Sama rama jest stalowa, więc znacząco to już podnosi wagę tego roweru. I cały rower bez tych różnych tam sakw i tego typu rzeczy waży około 17 kilo, no. 17 z kawałkiem nawet, także lekko nie jest. No ale te elementy, które tu są, to też nie są jakieś tam ultra lekkie. No i tak to wygląda. Rower nie jest lekki, jak się go załaduje w pełni, no to naprawdę waży dość sporo. No ale to wszystko zależy też od tego, co bierzecie ze sobą. Łopanie, a ile to kosztowało? No <laughs> kosztowało, no. Nie ma nic za darmo, więc to też musiało kosztować. Dokładną rozpiskę macie tutaj. No jest to oczywiście kwota mniej więcej, bo wiadomo, że jak składałem ten rower, to ceny były trochę inne. Pewnie część z tych rzeczy można było kupić taniej. Ja to też starałem się na początku, jak składałem ten pierwszy rower, szukać używanych części, tak jak wspominałem. No i Wam też polecam, jeśli już chcecie złożyć taki rower, To szukajcie części używanych, no. Ja uważam, że taki rower wyprawowy z prawdziwego zdarzenia naprawdę da się złożyć za o wiele mniejsze pieniądze niż to, co oferują znane firmy produkujące rowery. No bo ta kwota, którą Wam przedstawiam w porównaniu z takim markowym rowerem wyprawowym jakiejś znanej firmy, który kosztuje 8, 10, a często i 12 tysięcy złotych, no to jest, że tak powiem, nieporównywalne z tym, co można złożyć samemu. A funkcjonalność tego roweru tak naprawdę jest taka sama i dodatkowo macie w tym rowerze to, czego naprawdę chcecie i to, czego naprawdę potrzebujecie, więc ja uważam, że jest to duży plus, że naprawdę fajnie jest złożyć taki rower samemu, dodatkowo no satysfakcja z tego, że złożyło się ten rower samemu. I jeśli chcecie mieć takiego wyprawowca z prawdziwego zdarzenia, to naprawdę złóżcie go sobie sami. To nie jest nic strasznego, nic trudnego. Wystarczą podstawowe umiejętności posługiwania się śrubokrętem i kluczem. Oczywiście to, co widzicie za moimi plecami, to tylko propozycja tego, jak może wyglądać rower wyprawowy, bo wiadomo, że każdy ma tam jakieś swoje inne preferencje, każdy ma tam jakieś swoje upodobania, że tak to nazwę, i każdemu będzie pasowało co innego. Ja jeżdżę na takim rowerze, bo akurat taki rower mi pasuje, taki rower złożyłem, bo taki rower chciałem. No i Was też zachęcam do tego, żebyście sami złożyli ten swój rower wyprawowy, nie zastanawiali się, czym pojechać i skąd wziąć pieniądze, żeby kupić taki rower. Tylko gdzieś tam te części sobie kupywać nawet przez dłuższy czas, żeby potem siąść sobie w jakiś tam weekend i to wszystko poskładać do kupy. I naprawdę można mieć z tego, tak jak mówiłem, niezłą frajdę. No wiadomo, jak ktoś chce prostą kierownicę, no to prostą kierownicę. Jeśli ktoś chciałby, nie wiem, jakieś siodełko amortyzowane, proszę bardzo, siodełko amortyzowane. Jeśli ktoś chce ramę crossową, jeśli ktoś chce widelec z amortyzacją, no to nie widzę przeszkód. Naprawdę, ogranicza Was tylko budżet i Wasza wyobraźnia. No i to, czego tak naprawdę chcecie od tego rowera. Jeśli o czymś nie powiedziałem, no to zawsze możecie zapytać w komentarzu, albo jeśli chcecie coś wiedzieć. Wszystko przy tym rowerze robiłem sam. No i efekt jest taki, że można tym rowerem przejechać 1000 km w 2 tygodnie. Albo więcej. Zobaczymy, ile w tym roku uda się przejechać. Plany są. A co z nich wyjdzie?